Wow. Wow. I got mad skills and styles, I will get
Back, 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 classic.
Real, ill, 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 real hip hop. This is, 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 this is hip
Dla jednych hip-hop to mata, dla innych nocny wagon, dla mnie to brudny rap i robienie krzywdy łachom. Wchodzę nago do kościoła, krzycząc chwalmy Pana, po czym rzucam na tacę odbezpieczony granat. Tnę jak katana, lecę jak Raiden, ciało przeszywa prąd zawsze, kiedy w beat wejdę. Mam najebane we łbie, jestem jak Wes Craven, to powielenie wszystkich twoich traumatycznych cierpień. Wyższa szkoła w herbie, płynie głęboka czerwień, przeprowadzam amputację zardzewiałym sierpem. Chuj ci w gębę, internetowy homo klasowego paralitę zainspirował komon. Nasza duma i honor, logo absolwenta to dla ludzi, którzy drą ryj pod sceną na koncertach. Rośnie wysoka sterta ściętych głów i skalpów, w sercu WSRH kolejny chory album. Wszystkie łapy w górę, dudnią tysiące wat, to jest chory, chory. Gramy, chory rap mamy, chory styl. Zamieniamy scenę w zgliszcza i pył, a ty krzycz z całych sił, w górze setki łap, to jest chory, chory. Gramy, chory rap mamy, chory styl. Poznań nocą nawiedzony jak Amityville. Nie wiń muzyki za zło, jak Trinity Garden Cartel. Bujaj karkiem, toczę dożywotnią walkę. Słaba strona sceny jest tylko kiepskim żartem. Ich rymy są jak Michael Jackson, martwe zamiast pióra Parker. Trzymam skalpel w ręku, mam skórę zamiast kartek, krew zamiast atramentu. Narasta uczucie wstrętu, tryska jad, a my spadamy na miasto niczym ognisty grad. Mój rap to mój fetysz, moja chora poezja, opętany mesjasz, uciekinier z Gniezna, sadystyczna bestia z poznańskiego księstwa. Będę tak długo cisnąć łachą, aż się któryś zesra. Siedzi w nas agresja, oto Hannibal Lecter. Przed przesłuchaniem płyty jebnij Valium i setkę. Lepiej dzwoń po karetkę, bo ból jest tak silny, jakbyś ściskał sobie w cewkę zardzewiały pilnik. Wszystkie łapy w górę, dudnią tysiące wat, to jest chory, chory. Gramy, chory rap mamy, chory styl. Zamieniamy scenę w zgliszcza i pył, a ty krzycz z całych sił, w górze setki łap, to jest chory, chory. Gramy, chory rap mamy, chory styl. Poznań nocą nawiedzony jak Amityville. Słuchają nas tylko fani, kobiety się mnie boją, jestem dla nich tak przerażający jak efekt jojo. Synu, nie rapuj, bo tak czasami bywa, że chcesz płynąć jak flow, a płyniesz jak lewatywa. Mikser używa głów do produkcji instrumentów, stoi w kałuży krwi z kręgosłupem w ręku, wciska kilka kręgów przez oczodół do środka, także teraz twoja czaszka to szamańska grzechotka. Spotkasz nas w PDS z kreską, żyję tam, gdzie jedni kradną, a inni pracują w Tesco. Mój pierdolony West Coast, lecę jak fabuła dla miejscowych frustratów. Mamy za wysoki pułap, a ty bujaj biustem, dzisiaj będzie grubo. A jeśli nie masz rąk, to zacznij klaskać dupą jak Skrubol. Robimy hardcore dożywotnio, daj na full i wystaw głośniki przez okno. Wszystkie łapy w górę, dudnią tysiące wat, to jest chory, chory. Gramy, chory rap mamy, chory styl.
Zamieniamy scenę w zgliszcza i pył, a ty krzycz z całych sił. W górze setki łap, to jest chory, chory. Gramy chory rap, mamy chory styl. Poznaj nocą nawiedzony jak Amityville.
Cash checks, give me respect. That's how it's going down. Going out to the hardcore hip hop. Everybody freeze on your knees. Step to me, I'll blow your motherfucking head off.
Yo, aha, skurwysynu, skurwysynu, ich bin horrorcore, ty brudna kurwo. Yo! Chcę zobaczyć, kurwa, cycki pod sceną. W polskich osiedlach. Chociaż raz. Zapłacę ci. Zróbcie hałas. Aha.